W 2025 roku światem szkoleń biznesowych i coachingu zawładnie 5 kluczowych trendów. Jeśli chcesz rozwijać biznes w tej branży, to koniecznie się z nimi zapoznaj i sprawdź, jak sam, sama możesz je wykorzystać. Cześć, ja nazywam się Kasia Preidl, jestem trenerką biznesu i coachem kryzysowym z ponad 10-letnim doświadczeniem na rynku szkoleniowo-rozwojowym. I dzisiaj chcę Ci pokazać 5 kluczowych trendów, które będą miały ogromne znaczenie w 2025 roku. Więc jeżeli rozwijasz ludzi, jeżeli prowadzisz szkolenia, coachingi, projekty rozwojowe, jeżeli jesteś trenerem, coachem, ekspertem, liderem lub przedsiębiorcą, to koniecznie obejrzyj ten odcinek do końca. Myślę, że nikogo nie zaskoczę, jeżeli powiem, że trendem numer 1 jest cyfryzacja, technologia, sztuczna inteligencja. To już w tej chwili się dzieje, to już odgrywa ogromną rolę, również w szkoleniach, również w coachingu, ale to, co się będzie działo w 2025 roku, zdecydowanie przyspieszy. I o ile teraz już rozwój tych technologii był ogromny, tak teraz po prostu odfrunie to w kosmos. I tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o to, że wykorzystujemy narzędzia AI do tworzenia ofert, do tworzenia programów szkoleniowych, konspektów, ale tu również będziemy wykorzystywać sztuczną inteligencję na przykład do optymalizacji procesów coachingowych, zarówno indywidualnych, jak i grupowych, do dobierania najlepszych, najbardziej efektywnych narzędzi dla naszych klientów, tak żeby te procesy były w maksymalny sposób efektywne i rozwojowe. Dlatego już teraz najwięksi gracze wykorzystują te technologie do analizowania potrzeb szkoleniowych i dostosowywania materiałów przebiegu szkoleń czy coachingów w czasie rzeczywistym. Jeżeli do tej pory uważałeś, uważałaś, że takie aplikacje jak ChatGPT czy Gemini od Google'a, czy mnóstwo innych programów bazujących na sztucznej inteligencji, to jest coś, co Ciebie nie dotyczy i to jest coś, z czym Ty się nie chcesz identyfikować, bo masz misję, bo Ty to zrobisz najlepiej, to uwierz mi, że nie tylko możesz przyspieszyć swoją pracę, ale możesz też sprawić, że Twoi klienci będą mieli lepsze efekty. Jeżeli tylko nauczysz się obsługi tych urządzeń, aplikacji, to tak naprawdę może być dwa kroki przed innymi, którzy dalej się będą opierać. I to nie jest tak, że sztuczna inteligencja nas zastąpi, przynajmniej jeszcze nie w 2025 roku, ponieważ dalej ten element ludzki jest bardzo ważny w kontekście rozwoju, w kontekście szkoleń, w kontekście coachingu, ale z pomocą sztucznej inteligencji nasze procesy mogą wejść w nową rzeczywistość. Ja sama obecnie używam sztucznej inteligencji właśnie takich rzeczy jak oferty, jak programy, jak ćwiczenia, jak projektowanie materiałów szkoleniowych i szczerze, ja już sobie bez tego nie wyobrażam pracy.
Bo to zdecydowanie przyspieszyło nie tylko kwestie takie jak sprzedaż i pozyskiwanie klientów, czy budowanie marki, materiały marketingowe, ale również pracę na samych materiałach szkoleniowych, czy pracę z klientem. Chociażby takie rzeczy, jakie są już na przykład dostępne na Zoomie, gdzie asystent AI na Zoomie może Ci zrobić podsumowanie tego, co się działo na sesji i Ty na bazie takiego podsumowania po pierwsze możesz wysłać na przykład podsumowanie, notatkę do swojego klienta, możesz dla niego dobrać odpowiednie zadania wdrożeniowe czy zadania domowe. Możesz na tej bazie stworzyć indywidualny plan rozwoju, a indywidualizacja, jeszcze większa indywidualizacja, to jest kolejny z trendów, o którym też za chwilę będziemy mówić. Dlatego jeżeli nie wiesz, jak się za to zabrać, jeżeli czujesz się zagubiony, zagubiona, jeżeli już próbowałeś pierwszych swoich kroków ze sztuczną inteligencją, z czatem GPT i nie wyszło, bo rzeczywiście pracy z czatem trzeba się troszeczkę nauczyć i trzeba stworzyć mu odpowiednie prompty do tego, żeby ten czat faktycznie działał i wypluwał to, czego od niego oczekujemy, to zapraszam Cię do skorzystania z Business Booster Toolkita. To jest moje narzędzie, w którym nie tylko są prompty do czata GPT i do Gemini'a, ale również są inne narzędzia, które pomogą Ci rozwinąć biznes w 2025 roku. Jeżeli masz ochotę, to sprawdź, linkuję w opisie do tego odcinka do Business Booster Toolkita. A tymczasem my idziemy dalej. Kolejnym trendem będzie wykorzystanie w szkoleniach i coachingu wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości, czyli VR i AR. To są również technologie, które są znane, które występują w branży szkoleniowo-rozwojowej od jakiegoś czasu. Ja sama przy użyciu technologii VR szkoliłam 5 lat temu, ponad 5 lat temu, w 2018 roku, więc jeszcze długo, długo przed pandemią, długo, długo przed tym boomem technologicznym, jaki mamy teraz. To były wprawdzie wtedy szkolenia z BHP, ale już wtedy wykorzystywaliśmy wirtualną rzeczywistość do tego, żeby symulować pewne warunki rzeczywiste w bardzo bezpiecznym środowisku i już wtedy to był absolutny hit. Dziś to jest część technologii, która staje się absolutną rzeczywistością i codziennością trenerów biznesu i w biznesie. Dlatego, że te technologie umożliwiają symulację rzeczywistych sytuacji biznesowych w środowisku klienta. I to już nie jest scenka, która jest sztuczna i generyczna, to nie jest scenka, w której wszyscy po prostu się czują jak aktorzy, amatorzy z kiepskiego teatru, ale to jest coś, co pozwala wczuć się uczestnikom naszych szkoleń w realną sytuację i realnie zareagować na to, co się dzieje. Osobiście myślę, że jest to jeden z trendów, którym naprawdę warto się zainteresować, dlatego że to jest przyszłość i to przyszłość zdecydowanie bliższa niż mogłoby nam się wydawać jeszcze parę lat temu. VR to oczywiście był trend numer 1, <laughs> czyli część technologii cyfryzacji, a trend numer 2 to personalizacja usług. Wiem, wiem, co teraz powiecie, zupełnie nic nowego i ja się z tym zgadzam. Jeżeli chodzi o indywidualizację, personalizację usług, No to to już się dzieje i to jest szalenie ważne już od kilku lat, tak? Już te firmy i ci trenerzy, coachowie, którzy jechali według schematu i szablonu, zaczynają zauważyć, że to nie działa, że klienci nie tego szukają, że nie są już tak zadowoleni jak kiedyś, że teraz naprawdę nie wystarczy mieć jednego programu do wszystkich szkoleń, do wszystkich klientów i już. Nie objedziemy tym samym każdego i każdej branży i klienci są coraz bardziej na to wyczuleni. Natomiast to wchodzi w jeszcze głębszą fazę. I ja wiem, że takie sformułowanie jak szyte na miarę to jest coś, co już po prostu, wiecie, patrzymy na to z przymrużeniem oka, bo większość pewnie z nas pisało w swoich ofertach, że to szkolenie jest szyte na miarę. Natomiast teraz już nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby pisać ten slogan, za którym nic nie stoi, ale o to, żeby szyć faktycznie na miarę te szkolenia, procesy coachingowe. To ma być idealnie dopasowane do klienta, do jego specyfiki, do jego potrzeb, a w zasadzie to już nie tylko do jego potrzeb, ale właśnie do tej specyfiki. Powiem Wam, że ja w zeszłym roku, jak negocjowałam z jednym klientem, to była wytwórnia muzyczna, pewien projekt szkoleniowy, to <laughs> pamiętam jak dziś, jak prezes tej wytwórni zapytał mnie, na jakich ja przykładach będę z nimi realizowała to szkolenie. Ono było bardzo praktyczne i wymagało bardzo praktycznego, bardzo indywidualnego podejścia i rzucił mi takim hasłem, bo jeżeli przyjdzie Pani z przykładami z mleczarni, to nie mamy ze sobą o czym rozmawiać. <laughs> Rozumiecie, o co tutaj chodzi? Więc ja musiałam stworzyć, musiałam poznać tą branżę, musiałam stworzyć case'y, przykłady i przypadki, które będą związane stricte z wytwórnią muzyczną. Dla mnie to była dodatkowa robota, dlatego że ja <laughs> nie miałam do tej pory do czynienia z wytwórniami muzycznymi i nie znałam tej specyfiki, ale musiałam się dowiedzieć, jeżeli chciałam, żeby klient był zadowolony, żeby wrócił potem do mnie, żeby polecał mnie dalej, to musiałam się nauczyć w bardzo krótkim czasie i dostosować moje programy szkoleniowe i wszystkie moje ćwiczenia właśnie do tej konkretnej specyfiki. Udało się i jaki dostałem feedback, że to było jedno z najlepszych szkoleń, w jakie kiedykolwiek zainwestowali i że przykłady, które podałam na szkoleniu, były świetne, bo dokładnie adresowały te problemy, te wyzwania i te sytuacje, z którymi klient mierzy się na co dzień. Zresztą ja od pewnego czasu przygotowuję na każde szkolenie indywidualne case'y dopasowane właśnie pod klienta. I co słyszę na tych szkoleniach? Bardzo często, kiedy omawiamy sobie te case'y, kiedy robimy te ćwiczenia, słyszę: kurczę, dosłownie jakbyś była u nas w zespole. O, to jest sytuacja, jaka miała miejsce kilka dni temu. I wtedy uczestnicy zupełnie inaczej nam wchodzą w to szkolenie. To szkolenie ma zupełnie inną dynamikę, bo okazuje się, Że ja nie tylko mam wiedzę merytoryczną w jakimś temacie, ale ja również bardzo dobrze rozumiem sytuację uczestników. A jeżeli rozumiem sytuację uczestników, to nawiązujemy zdecydowanie lepszą nić porozumienia. Takie szkolenia prowadzi się dużo prościej, dużo przyjemniej, są dużo efektywniejsze, a klient i sponsor takiego projektu potem jest zdecydowanie bardziej zadowolony. Wróci do Ciebie i poleci Cię dalej. No i tutaj na chwilę wracamy do punktu numer 1, bo jeżeli nie znasz każdej branży od środka, a zakładam się, że nie znasz każdej branży od środka, nie masz doświadczenia w branży każdego klienta, z którym pracujesz, no to tutaj właśnie technologie jak sztuczna inteligencja mogą Ci pomóc w poznaniu specyficznych wyzwań z tej branży. I tutaj uwaga, czasami rzeczywiście ChatGPT wypluwa głupoty, <laughs> dlatego trzeba nauczyć się z nim pracować i na pewno takie informacje trzeba weryfikować. Ale zdecydowanie jest to ogromne, ogromne ułatwienie i pomoc również w indywidualizacji i personalizacji usług. Trend numer 3, zdecydowanie mój najukochańszy, a to dlatego, że ja w mojej pracy coachingowej bardzo dużo pracuję z kryzysami psychicznymi, bardzo dużo pracuję z tą częścią zdrowia psychicznego, z tą częścią mentalną, pomagam przedsiębiorcom wyjść z kryzysów, pomagam liderom wyjść z wypalenia zawodowego, przedsiębiorcom też zresztą pomagam wyjść z wypalenia zawodowego i pracuję z tym na co dzień. Dlatego bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że jednym z trendów na ten rok jest właśnie zwrócenie się ku zdrowiu psychicznemu w szkoleniach i w coachingu. I to nie tylko w tych tematach, które stricte tego zdrowia psychicznego dotyczą, ale generalnie wplatamy kwestie zdrowia psychicznego, kwestie mentalu również do innych tematów. Co więcej, pracodawcy, HR-y, menadżerowie coraz częściej zauważają potrzebę zadbania właśnie o ten aspekt zdrowia psychicznego i dobrostanu pracowników. Jest coraz większa świadomość, że to jest szalenie istotny obszar, bo jeżeli nam głowa nie funkcjonuje, to cała reszta też nie będzie funkcjonować dobrze. A niestety prognozy są takie, że stresu, wypalenia, depresji, stanów lękowych będzie coraz więcej, więc my jako menadżerowie, jako HR-y, jako trenerzy i jako coachowie musimy mieć świadomość w tym temacie i musimy wiedzieć, jak zaopiekować te tematy. Powiem Wam taki przykład. Jak jeszcze kilka lat temu ja zaczynałam pracować z obszarem wypalenia zawodowego i kryzysów psychicznych w miejscu pracy, <laughs> to to był taki temat, że jak przychodziłam do klienta, to patrzyli na mnie, jakbym się z drzewa urwała i najczęstszą reakcją było zamiatanie problemu pod dywan, to znaczy u nas tego problemu nie ma, nie? Albo pamiętam, że raz usłyszałam takie zdanie u jednego klienta, no ale pani Kasiu, przecież jak my zrobimy szkolenie z wypalenia, to wyjdzie na to, że u nas pracownicy są wypaleni, a u nas nie ma tego problemu.
No właśnie, teraz na szczęście coraz rzadziej spotykam się z taką reakcją. Coraz częściej jest otwartość na te tematy, żeby o tym mówić wprost i otwarcie. Coraz więcej robię szkoleń z pierwszej pomocy psychologicznej dla menadżerów, dla HR-ów, dla niepsychologów, bo to jest, słuchajcie, szalenie istotne. I moim zdaniem jest to jedna z najważniejszych kompetencji liderskich i HR-owych, żeby potrafić udzielić tej pierwszej pomocy psychologicznej człowiekowi w kryzysie, dlatego że my jako liderzy, jako HR-y, jesteśmy tym pierwszym kontaktem, do którego zwraca się pracownik, który zaczyna doświadczać, albo nie tylko zaczyna, ale generalnie doświadcza kryzysu psychicznego w miejscu pracy. I teraz od tego pierwszego kontaktu będzie <laughs> zależało naprawdę bardzo, bardzo dużo. A nie jest to takie proste, bo to nie są rzeczy, których my się na co dzień uczymy, których my się uczyliśmy w szkole. Więc jeżeli oglądasz to jako menadżer czy jako HR, to mój apel do Ciebie: przeszkól swoich pracowników. Naucz się właśnie tej pierwszej pomocy psychologicznej. Oczywiście zapraszam do siebie, zajmuję się tym od wielu lat, ale jeżeli nie ja, to na pewno ktoś inny. Natomiast jest to super ważne, żeby nauczyć się pracować w tych obszarach, nawet jeżeli nie jesteśmy specjalistami zdrowia psychicznego. To ta podstawowa wiedza musi być, dlatego że to staje się naszą codziennością, to staje się codziennością we wszystkich firmach, nie tylko w dużych korporacjach, ale również w mniejszych firmach, w firmach rodzinnych. Amen. <laughs> Po prostu to jest ważne. I tutaj może jeszcze taką jedną rzecz wtrącę. Ja wiem, że słowo holistyczny ma taki wydźwięk trochę pejoratywny, trochę jest wyświechtane, trochę różni ludzie sobie wycierają tym usta, ale rzeczywiście jest taki trend i takie podejście do rozwoju w sposób holistyczny. Czyli z jednej strony pracujemy nad tą efektywnością na przykład menadżerów, ale z drugiej strony dajemy też im narzędzia do zadbania o swój dobrostan, o swoje zdrowie psychiczne, o swój mental, o radzenie sobie ze stresem, dlatego że już dzisiaj wiemy, w tym 2025 roku jesteśmy tego świadomi, że jedno, czyli te twarde skille biznesowe, twarde umiejętności, ale też ta produktywność, efektywność nie mogą się zadziać, jeżeli w głowie dzieją się niedobre rzeczy, tak? Czyli jeżeli głowa nie domaga, to ta reszta też będzie nie domagać. I my to już dzisiaj wiemy, dlatego dzisiaj ten rozwój to jest rozwój holistyczny, który opiekuje wszystkie te aspekty, i twarde, i kwestie produktywności, i kwestie właśnie mentalne zdrowia psychicznego. Kolejnym trendem jest skracanie. Czwartym trendem jest skracanie, czyli krótkie, intensywne formy pracy z naszymi klientami. Żyjemy w takiej rzeczywistości, gdzie czas jest bardzo cenną walutą. Tego czasu jest coraz mniej. Coraz częściej słyszy się, że klienci nie mają przestrzeni na szkolenia dwudniowe czy nawet jednodniowe, ale potrzebują krótkich, intensywnych i bardzo konkretnych dawek wiedzy. Coraz częściej spotykamy się z tym, że szkolenia dwudniowe są rozłożone na kilka sesji, na przykład dwugodzinnych czy półtoragodzinnych. Coraz częściej spotykamy się z tym, że już nie mamy jednodniowych szkoleń, ale mamy szkolenia półdniowe, ale na przykład nie jest to jeden dzień, ale kilka dni, żeby nie wyrywać tych ludzi, nie wyrywać menadżerów, pracowników na cały dzień.
Dlatego, że zobaczcie, nawet jeżeli my tę naszą grupę szkoleniową weźmiemy z pracy i oderwiemy ich od pracy i nauczymy ich zarządzać tym stresem, to oni potem wracają do biura po takim jednym czy dwóch dniach i mają tyle maili, tyle case'ów i tyle spraw na głowie, że wszystko, o czym rozmawialiśmy a propos zarządzania stresem, po prostu <laughs> pada w niepamięć, bo trzeba nagle gasić pożary. I dokładnie tak samo jest z sesjami coachingowymi. Klienci coraz częściej wolą krótsze procesy, czy nawet krótsze sesje, ale bardziej konkretne. Chociaż oczywiście nie będzie to dotyczyło wszystkich obszarów i wszystkich procesów. Zastanów się, czy w Twojej specjalności, czy w Twojej niszy te krótsze formy będą miały zastosowanie. Na pewno, jeżeli zastanawiasz się nad stworzeniem kursu online, czy jakiejkolwiek formy przekazywania wiedzy w sposób cyfrowy, e-booki, kursy i tak dalej, to tutaj to skracanie jak najbardziej będzie miało znaczenie. Ja bardzo często dostaję feedback od moich klientów z Akademii Biznesu Coacha i Trenera, że jedną z takich elementów poza tą wiedzą merytoryczną i poza tipami, takim know-how głębokim z branży, to co bardzo doceniają sobie w Akademii, to jest to, że lekcje trwają po 10, maksymalnie 15 minut, nie dłużej, a niektóre nawet i 3 minuty, dlatego że to są takie dawki wiedzy i takie porcje wiedzy, które z jednej strony są w stanie przetworzyć w krótkim czasie i przyswoić, a pamiętajmy też tutaj o jednej rzeczy, mianowicie my jako ludzie mamy coraz krótszy czas skupienia uwagi. To znaczy, jeżeli jeszcze kilka lat temu potrafiliśmy się koncentrować na materiałach, które miały półtorej godziny, godzinę, tak teraz ten czas uwagowy skrócił się do dosłownie kilkunastu minut, więc przez te kilkanaście minut jesteśmy w stanie się skupić, a potem ta uwaga nam odlatuje, potem już ta koncentracja nam wygasa, potem skupiamy się na czymś innym. Po drugie, jesteśmy tak zabiegani i tak zapracowani, że czasami ciężko nam jest wygospodarować więcej niż te 15 minut czy 20 minut. I to samo się tyczy właśnie coachingu, to samo się tyczy szkoleń w biznesie. Czyli możemy skrócić czas pojedynczego slotu szkoleniowego, ale wydłużyć czas projektu szkoleniowego, czyli de facto 2 dni rozkładamy teraz na przykład na kilka tygodni. No i trend numer 5, czyli wielokulturowość i różnorodność pod wieloma względami. Mówimy o różnorodności pokoleniowej, mówimy o różnorodności kulturowej, mówimy o wielu innych różnorodnościach. I teraz to ma ogromne znaczenie. Skupię się tutaj na tym aspekcie kulturowym, dlatego że coraz częściej mi osobiście zdarza się szkolić w globalnych korporacjach, czy prowadzić procesy coachingowe w globalnych korporacjach, gdzie mamy ludzi z całego świata, gdzie mamy ludzi z różnych kultur, z różnych państw. Bardzo często to są osoby, które nie mówią po polsku, więc tutaj już jedna wskazówka dla Ciebie, że język angielski coachingowy i szkoleniowy na takim poziomie komunikatywnym, który pozwala Ci prowadzić szkolenia i pozwala Ci prowadzić coachingi w języku angielskim, to jest absolutny must have.
I jeżeli masz się skupić na jakiejś jednej umiejętności w tym roku, to niech to będzie właśnie język angielski, dlatego że coraz więcej jest tych projektów, mamy coraz większy miks kulturowy i narodowościowy w firmach i coraz więcej zapytań o szkolenia, o coachingu i właśnie w języku angielskim. Ale to nie wszystko, bo oprócz tego, że musimy językowo władać na tyle dobrze angielskim, żeby prowadzić te procesy po angielsku, no to jeszcze dochodzą nam kwestie międzykulturowe, czyli musimy mieć świadomość tego, jak na przykład narzędzia motywacyjne czy komunikacyjne będą działać w takiej kulturze i w innej kulturze, tak? Czyli na przykład mamy osoby ze Stanów Zjednoczonych, mamy osoby z Niemiec, mamy osoby z Polski i mamy osoby z Chin czy z Indii. To są tak naprawdę 4 czy 5 różnych sposobów komunikacji, różnych sposobów motywowania, różnych sposobów pracy i funkcjonowania, czy to w relacji szkoleniowej, czy w relacji coachingowej. I teraz to, co my odbieramy na przykład jako jakiś afront, nietakt, przejaw być może jakiejś, nie wiem, złośliwości, bezczelności, to dla tych ludzi być może to jest norma kulturowa. I teraz, jeżeli chcemy dobrze się poruszać w tym globalnym, międzynarodowym środowisku, my musimy mieć podstawy właśnie nie tyle może nawet zarządzania tą wielokulturowością, ile poruszania się w wielokulturowości, zarówno w szkoleniach, jak i w coachingu. I uwierzcie mi, to ma ogromne znaczenie. Podam Wam taki case, jak jeszcze parę lat temu prowadziłam wykłady na uczelni i przyjechała grupa z Chin. Ja wykłady prowadzę w taki dość interaktywny sposób, to znaczy to nigdy nie jest tak, że ja przez godzinę czy dwie mówię, ale raczej wchodzę w dyskusję ze studentami. No i kiedy przyjechała grupa z Chin, to zrobiłam <laughs> dokładnie tak samo jak zwykle. Czyli zadawałam pytania, próbowałam ich wciągnąć w dyskusję. I uwierzcie mi, jak bardzo była to niekomfortowa sytuacja, kiedy ja zadawałam pytania i 100 osób na sali milczało. I nie udało mi się, chociaż nie, chyba jedna osoba w końcu zaczęła mi odpowiadać na te pytania, ale to była jedna osoba ze 100. Ja się czułam mega dziwnie, nie wiedziałam, co robię nie tak, dlaczego to wszystko nie działa, dlaczego oni milczą, czy oni mnie nie rozumieją językowo, czy ja coś mówię za bardzo językiem niezrozumiałym, może te treści są za trudne, a może są tak łatwe, że już po prostu <laughs> śmiech na sali i nikt się nie chce odzywać, więc ja miałam po prostu totalny mindfuck w głowie, czułam się na maksa niekomfortowo w tej sytuacji, tylko że ja wtedy nie wiedziałam, że w tej kulturze norma jest taka, że mistrz mówi, uczeń słucha. A ja chciałam im wprowadzić partnerskie zasady, co po prostu nie miałoby racji bytu. No i nie miało wtedy racji bytu, tylko że ja wtedy o tym nie wiedziałam. Dziś już wiem i dziś podeszłam do tego tematu zupełnie, zupełnie inaczej. I ja w zeszłym roku, w 2024 miałam dość dużo takich projektów właśnie globalnych, międzynarodowych.
Bardzo dużo różnych kultur, bardzo dużo języka angielskiego i uwierzcie mi, że właśnie ta podstawowa znajomość tych kwestii kulturowych sprawiła, że z dużo większym komfortem, ale też efektywnością i ostatecznie sukcesem te wszystkie projekty doprowadziłam do końca. Więc jest to na pewno trend, który zdecydowanie warto wziąć pod uwagę i w którym warto się doszkolić. Tutaj może jeszcze jedna uwaga, bo w sumie tak mi się teraz przypomniało, a to jest dość ważne, jeżeli mówimy o trendach. To też nie tylko w kontekście naszej pracy jako trenerów w środowisku międzynarodowym, ale też tematy i specjalizacje, tak, czyli uczenie liderów czy uczenie pracowników, zwłaszcza właśnie w korporacjach, czy zarządzania tą wielokulturowością, czy poruszania się w tej wielokulturowości, to są takie tematy, które będą na topie i które będą właśnie w trendach w kolejnych latach. Dlatego jeżeli zastanawiasz się, jaką niszę wybrać, jaką specjalizację wybrać, w którym temacie się ukierunkować, no to jeżeli ciekawią Cię te tematy, to to jest na pewno ta nisza, w której warto zacząć się specjalizować, bo będzie coraz większe zapotrzebowanie, a specjalistów z tego tematu wciąż jeszcze nie ma aż tak wielu. Mamy zatem te 5 kluczowych, najważniejszych trendów w 2025 roku, ale to nie wszystko, ponieważ dodaję tutaj jeden trend ekstra. I znowu, nie jest to nic spektakularnie nowego, nie jest to żadna rewolucja, jest to coś, co się już dzieje, natomiast będzie miało zdecydowanie coraz większe znaczenie. A mianowicie mam tutaj na myśli ciągłe uczenie się, doskonalenie się i podnoszenie swoich kwalifikacji. Zwróćcie uwagę na to, że coraz więcej jest samozwańczych ekspertów, samozwańczych trenerów, samozwańczych coachów. Część z nich rzeczywiście robi dobrą robotę, część niekoniecznie, przez co branża ogólnie <laughs> na tym PR-owo, marketingowo cierpi. No bo są niestety osoby, które w ogóle nie powinny zajmować się tym, czym się zajmują, czyli wspomaganiem innych w rozwoju, ale jakby tutaj utnę, nie o to mi chodzi. Natomiast klienci, którzy już się sparzyli na tego typu usługach, osób, które po prostu wstały dzisiaj rano i stwierdziły, o, będę coachem, są coraz bardziej wrażliwi na udowodnienie naszych kompetencji. Klienci są coraz bardziej świadomi, że żeby zostać coachem, trenerem czy specjalistą wspomagającym w zdrowiu psychicznym, <laughs> trzeba mieć jakieś wykształcenie i kwalifikacje w tym kierunku. Coraz bardziej są świadomi tego, że są różne certyfikaty, że są różne akredytacje, że są różne stowarzyszenia zrzeszające profesjonalistów w tych dziedzinach i coraz częściej o to pytają. Dlatego nie wahaj się podnosić swoich kwalifikacji, nie wahaj się chodzić na szkolenia, kursy doszkalające, nie wahaj się zdobywać certyfikatów. Oczywiście nie chodzi tutaj o samo zdobywanie certyfikatów dla zdobywania certyfikatów. Wiadomo, że głównym jakby celem, elementem tego całego procesu jest nauczenie się nowych narzędzi i to też jest super ważne, ponieważ te standardowe, one są już w większości naszych klientów dobrze znane. Jeżeli to są świadomi klienci, jeżeli już mają jakieś doświadczenia z szeroko pojętym rozwojem, to bardzo wiele z tych narzędzi już znają. Mają coraz głębsze potrzeby, więc rzeczywiście ta nauka, to doskonalenie się, ciągłe doskonalenie się, to jest coś, co będzie z nami już, no chciałabym powiedzieć na zawsze, ale to brzmi jakoś tak <laughs> bardzo, bardzo ciężko. Natomiast tak, myślę, że to będzie już taki trend, który zostanie z nami na zawsze, a więc ciągłe uczenie się. Więc zawód trenera, zawód coacha, psychologa, terapeuty, konsultanta w obszarze zdrowia psychicznego to jest coś, co wymaga ciągłego uczenia się. I ta nauka, ona się <laughs> nigdy nie kończy, bo cały czas jest coś, czego warto się nauczyć. Ale uwaga tutaj, mój apel do Ciebie, nie wpadnij w taką turystykę szkoleniową, nie? Czyli w takie bezmyślne konsumowanie wiedzy, bo tutaj nie chodzi o to, żeby się uczyć dla samego uczenia się, nie? Żeby zdobywać te kolejne certyfikaty i jeszcze jeden, i jeszcze kolejny, i jeszcze tutaj zrobię jakąś certyfikację, tu jeszcze pójdę na kurs, tu się doszkolę. Nie, chodzi o to, żeby te rzeczy wykorzystywać w praktyce, tak? Czyli jeżeli pracujesz z klientami, zrób sobie jakieś szkolenie z nowego narzędzia i zacznij to wykorzystywać w praktyce. I dopiero jak już masz to opanowane w praktyce, to idź na coś kolejnego. Żeby to nie było tak, że ty teraz <laughs> siedzisz i przez najbliższych 10 lat się dokształcasz, bo nic cię lepiej nie nauczy niż praktyka, ale do tej praktyki musisz mieć odpowiednie podstawy i odpowiednie kwalifikacje, ok? No i tutaj jest ostatnia rzecz, o której jeszcze chciałabym powiedzieć, o której ja mówię zawsze, <laughs> jeżeli już byłeś na moich webinarach, jeżeli mnie obserwujesz w social mediach, na Instagramie zwłaszcza, ale na LinkedInie też, no to <laughs> pewnie zabrzmi to znajomo, ale specjalizacja to jest coraz ważniejsze i w 2025 roku już nie ma miejsca dla trenerów i coachów od wszystkiego. Specjalizacja, specjalizacja, specjalizacja i jeszcze raz specjalizacja. Jeżeli masz wybraną swoją niszę, jeżeli masz taki obszar, w którym się specjalizujesz, w którym jesteś naprawdę ekspertem przez duże E, to Twoja wartość rynkowa rośnie. Łatwiej jest zdobyć klientów, łatwiej jest zdobyć zaufanie klientów, łatwiej być wiarygodnym. Jeżeli jesteś od wszystkiego, no to jesteś od niczego. Więc znajdź sobie specjalizację i idź w tym kierunku i bądź najlepszy w tym temacie. Rok 2025 to jest rok naprawdę ogromnych wyzwań, ale też ogromnych możliwości. Technologia, cyfryzacja, indywidualizacja, dobrostan, zdrowie psychiczne, ale również nasz własny rozwój jako trenerów, coachów, ekspertów, to jest coś, co będzie nam towarzyszyło w tym roku. Daj znać, jakie masz do tego podejście, jak Ci się widzą te wszystkie trendy, który z tych trendów jest Ci najbliższy, w którym kierunku będziesz chciała iść. Jestem mega ciekawa, więc podziel się w komentarzu.
A na dziś to już wszystko i za tydzień widzimy się o tej samej porze. Porozmawiamy sobie o tym, jakie najczęściej błędy popełniają początkujący trenerzy i coachowie przy wejściu na rynek, przy zostaniu freelancerem, nie wiem, czy tak się mówi, <laughs> jak chcą zostać freelancerami, jak chcą założyć swoje własne biznesy szkoleniowe czy rozwojowe i jak tych błędów uniknąć, żeby wejść gładko i żeby faktycznie ten biznes w 2025 rozkręcić. Oczywiście zasubskrybuj mój kanał, kliknij w dzwoneczek, żeby Cię te treści nie ominęły. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy i inspirujący. Życzę Ci pięknego dnia lub pięknego wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądasz, i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.